Nie będzie się dublowało. Poczekajcie sobie, odpalę na telefonie, czy mi łapie audio gry? I zaraz będziemy się bawić jak trzeba. No ładnie, zajebiście. Dobra, no to co? Teraz odtąd sobie wezmę tego. Także tam dzień dobry w Alone in the Dark i tak dalej, suby, łapki i tak dalej, no. Dobra, lecimy. Okej. Widać, że to jest hardo demko. Już tu widać. Ten słoiczek jakby miał dno i nie miał dno naraz. Coś nie, cały jakiś sot jest. Okej, no robienie maski. Jaka dziewczynka? Ty, ale gdzie bębnienie? Nie, nie pomijaj. Nie pomijaj, fajnie to wygląda. Madga, co się dupisz tam po tej chacie? Dobra. Bierzemy kontrolę nad dziewczynką. Dziwnie to zabrzmiało, ale no cóż, their YouTube administration make algorithm better for me. O Jezus, jak ja lubię mieć tą dużo sens w myszce, to już jest za dużo. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie to ustawić, halo? No czułość daj, weź daj na szóstkę, kurwa, ziomek.
Może być. Jest ciężko, ale nadal może być. Okej, E.
Not my best work, if I'm being honest.
Tego jestem pewny. Dobra, co powiesz pudle? Nic, nakręcić bez nakręcania, jak zawsze w grach. Spoko. W miarę normalna zabawka. Dobra. Usta trochę zmieniają percepcję. Jak mi się uda w montażu, to wam pokażę tę mordkę. Jezu, creepy doll z jednym okiem już się zaczyna, nie? Już, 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 już. Halo? Odbuguj się? Aha, no, no. Nie no, jest wpyte. Czekajcie, a na padzie się... O, na padzie chodzi. Dobrze. Czym ty się przybliżasz? Na padzie, no jednooki bandyta. A ta? Ta zdziwiona też. Pozytywka. Ja uważam, że jej stary to się tam... Ta też... Czekajcie, to jest samoko. Patrząc, tu jest lewe, tak? I to też lewe? Też lewe. I się patrzą gdzieś na tą szafę. Przepraszam, to jest okno. Mruczek, to jest okno. Okej. Mamy to. Dobra, to potupamy sobie dalej. Porcelanowe lalki. Te już prawdopodobnie z tego co widzę mają obydwoje oczu. Okej, coś, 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 coś. Okej, jakieś formę lustra mamy. Ej! Ej! To jest to samo pomieszczenie, ale nie ma kucyka. I nie ma tej. What the fuck? A, dobrze, na padzie pokazuję, że to jest A. Czy mogę czymś kucnąć? Halo? Ty sztywno! Ja żem kruka nie dojrzał! Okej. To co zawsze. Idziesz przeciwną do tego, co się świeci, mieni i ci podpowiada los.
Look at this mess.
Bałagan. Dwie butelki, gazeta. Bałaganu nie widziałem, dziewczynko. Czekajcie, przechwytuję tu miarę po ludzku. No ta mi też tak jakoś tak drewnianie to przechwytuje. Okej. We need a key. Aha, no fajnie, już, już. Już się zaczyna, tak? Już się kurwa zaczyna.
Oh goodness, you scared me.
Cześć, ojciec.
What are you up to, Jeremy?
Ebu. Dobra, Jeremy.
I have to tell someone what is going on here. I have to try. You're not one of them, are you? Please tell me, Grace. You're not a spy, are you?
Who's spy?
Them, the others, all of them. No, you're too innocent.
I'm too innocent.
Dobra, stary, widać, że tam gdzie ona powiedziała, że bałagan, to chodziło o to, że po prostu wypijesz wódę.
I need to get this letter to my niece. She would understand.
Just give it to the clerk, Mr.
Ale co?
Waits, and he'll post it.
No, he could be in on it. What if he won't post my letter?
Then don't make it look like it's one of yours. Here, let me do it.
Dobra.
Miss Emily Hartwood, Dauphine Street, New Orleans. You don't have the number? Not sure the postman's gonna find it without...
Okej.
Jeremy? Where'd he go?
No, trochę podupcona.
I'll just post it myself then.
Dziewczynka, wiesz co, ty poczekaj. Widzowie też poczekałem. Szybko włączę tylko makaron od obiadu i zaraz jestem. Dobra, żaden chłop jeszcze nie zażarł. Zobaczymy, czy będzie to. Zobaczymy, co będzie teraz. Jeremy uciekł.
I'll just take this letter downstairs to the clerk's office myself.
No, a mogę jakoś go schować? Nie wiem, coś tego, biegania nie istnieje. Klucz, który chcemy. No weź ty burbulbul tu.
Uh-oh, Cassandra, I'm touching your typewriter.
Czy to ma być po prostu takie nawiązanie?
I wish Batiste would drive me around all day. Maybe if I broke my leg.
Nie chciałabyś tego. Miałem złamaną rękę i polecam.
How are there so many books in this house and still nothing I want to read?
Nie ten wiek po prostu, nie ten i tyle. Nie ten typ książków. Tak bywa.
Dobra. Żaden wąpierz z tej mańki. To mogę otworzyć?
Huh?
Ej, to było wyjście na zewnątrz, co jest to? Do cholery. Tak miałem przekląć, ale... Już! Jaka krucze.
I already washed my hands today.
No w sumie bałbym się tego zlewu. Nie zamykaj się! Ja wychodzę z tego WC-ta. Tylko zobaczmy, co to jest.
Cassandra should be more careful with her medicine.
Lakier. Ty w dół. Włącz, ja wychodzę. Co to za automatyczne drzwi w erze nieautomatycznych, kurde, drzwi. No teraz się zamykajcie już, no. Teraz się zamknijcie. No, papa. Idziemy tu. Bo to żeśmy tylko nie byli. No, very, very weird jump, nie będę kłamał, że nie. To jest inaczej. Okej, no weszliśmy. Co to jest? Jakiś clock. Trzy, nie, ja nie chcę wiedzieć, co jest z tym zegarem, okej? Jakieś słońca, księżyce i inne duperele.
They're so creepy.
Tak. To najbardziej. Co jest to? Halo? What the fuck?
Oh no, Jeremy, what have you done?
Tak. Mówiąc to kulturalnie. Jeremy, coś ty odkurwił. Czekajcie. Zróbmy jedną rzecz kontrolną. Już tego tam są kruki, zaraz się to jakieś muchołówki, nie muchołówki, które by są rozmiaru, żeby tą dziewczynkę zjadły. Okej. Ale czy ja mogę po prostu... Nie, nie mogę. Bo są drzwi zawalone. Chyba że to z tej strony są drzwi. Aha. Aha, czyli teraz muszę iść szukać klucza, aby użyć klucza. Okej, po pierwsze, jak ja mogę tą dziewczynką biegać? Ja rozumiem, że to jest horror i tak dalej, ale no włóczy się niemiłosiernie. A. Póki co. O Jezu, co to kurwa wąpierz? Jezu, co to jest za żabiec? Stój. No. Dawaj, kop, kop niedźwiedziem. No dawaj, no. Jezu, tyle maszowania B to ja dawno nie miałem. Chciałem powiedzieć z góry, ale szluz. Aha, czyli don't touch the water. Woda to woda nie. Żabiec! Dupiej! No i co teraz ja mam zrobić?
O, zadupcaj tam, co stoisz i się rozglądasz, dziewczynko? Ja rozumiem, że przerażające, ale tak. Patrz, tu jest wieszok. Weź ten wieszok i zadźgaj te drzwi, żeby mieli trudniej otworzyć. Jezu! No dawaj to jest tamuj.
I suppose this mess pales in comparison to the foyer.
No.
Oh, a little night music.
Eine keine. Dlaczego to był niebieski? Następne drzwi zadupcone kluczem.
Mr. Waits! Hello?
Aha. To mam takie zasadnicze pytanie. Gdzie mam iść? A! Czuję. Przez okno. No tak się rozejrzałem. Ej, tu jest okno otwarte. Masz ten list? Tak. No głupia, czym ty jesteś? To był cały prolog? Halo? Bo się zapowiadał. Ej, mordy. Tak to jest cały prolog. To jestem sadgę. Że taki krótki! Nie, ej, ej, coś się dzieje. Co jest? No, dawaj, dawaj.
Last night I dreamt that my uncle hung himself in the attic, that we were too late. The house looked different, but it was still called Derceto.
Definitely a weird place. Feels like I've been here before. I just can't think why.
Boś to ty odwalił!
Let's not waste any time, Detective.
Już cię oskarżam. W demie już cię oskarżam. Prologu.
Yeah, you're right. Let's go get your uncle, Miss Hartwood.
No to bierz palnik. Bierz od razu palnik acetylenowy, żeby tam wejść. Nie no, ludzie, kozak był, o Jezu. Ale dobre. Dobre było.